Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League.
Cześć, witamy Was w nowym odcinku Hot or Not. Z tej strony tradycyjnie Jakub Schulz i Emilian Cichoń.
Witamy serdecznie.
Witamy Was przed kolejką 31. Przed nami jeszcze mecze europejskich pucharów, więc sytuacja nie jest w 100% jasna. Wciąż musimy czekać na to, co zdarzy się w środku tygodnia, ale oczywiście mamy w tym tygodniu o czym rozmawiać, czy to o minionej kolejce, czy to o tej nadchodzącej. No i właśnie, wrócił Erling Haaland, co było bardzo ważnym tematem przed kolejką 30 i ciekawi nas, jak wielu z Was zaufało mu i oddało mu opaskę, bo jednak okazało się, że był on najlepszym wyborem, więc jeśli mieliście Norwega jako kapitana, to koniecznie zostawcie łapkę w górze i skomentujcie, ile mieliście punktów. A jeśli nie mieliście Norwega z opaską, no to też skomentujcie, bo jednak jeśli czytaliście mój tekst kto na kapitana, to wszystkie kapitańskie opcje zapunktowały. Nie tak dobrze, ale zarówno Kane, Rashford, jak i Watkins też zdobyli punkty, więc jeśli chodzi o opaski, to ten tydzień był naprawdę dobry. I właśnie, skoro mówimy o tym, jak poszło nam w minionej kolejce, no to co? Zaczniemy tradycyjnie, czyli powiemy, jak w tej kolejce 30 nam poszło. No i Emilian, jesteś zadowolony czy nie?
No miałem cały spadek o 6000 miejsc niecałych, więc w sumie jestem trochę smutny. Zwłaszcza, że miałem chyba 4 czy 5 nawet kolejek zieloną strzałką, no ale tak czy siak sam sobie trochę sprowokowałem te minusy, znaczy ten spadek przez to, że sobie zagrałem minus 4, kupiłem Pedro Porro. No nie był to najroztropniejszy ruch, żeby kupować obrońcę przed meczem z Brighton, no ale ostatecznie dał tylko 2 punkty, teraz będzie miał Bournemouth, więc wydaje mi się, że ta inwestycja może się zwrócić. Najbardziej boli to, że kupiłem go w miejsce Henry'ego, który miał asystę, więc te 2-3 punkty mogły mi trochę pomóc i przez to mógłbym mieć tą zieloną strzałkę, ale ogólnie miałem 61 punktów, minus 4, trafiona opaska na Haalandzie. I w sumie same blanki oprócz właśnie napastników i Rashforda, więc typowo kolejka i tak jestem szczęśliwy, że tylko ten 4 czy 5 tysięcy miejsc spadłem przez to, że no mecz z Arsenalu z Liverpoolem mógł mnie bardziej zaboleć.
U mnie była kontrowersyjna decyzja przed kolejką, bo posadziłem opcję Arsenalu, wierząc w to, że Liverpool u siebie z dobrym przeciwnikiem zagra dobrze. No i się nie pomyliłem, bo Saka i Gabriel zaliczyli po punkcie, no ale tak jak powiedziałeś, poza napastnikami i Rashfordem u mnie też blanki, chociaż i Gabriel i Saka mieli po jednym punkcie, więc te decyzje jakieś małe oczka mi dały. Ostatecznie 59 punktów i mały awans, wskoczyłem do najlepszych 400 tysięcy na świecie, no i ta I ta tendencja jest wzrostowa, więc cieszę się. Może jeszcze uda się jakąś szarżą wskoczyć do najlepszych 100 tysięcy na świecie. Na to bardzo liczę. Mam jeszcze free hita, o czym też będziemy dzisiaj rozmawiać, więc szanse na to są całkiem spore, myślę, jeśli dobrze mi pójdzie. No i może przejdziemy tą drogę razem do końca sezonu. Nie ma się już co rozwodzić, moim zdaniem, na temat tej minionej kolejki i przechodzimy do tego, co czeka nas w kolejce nadchodzącej i następnych seriach spotkań. No bo tutaj mamy znowu szaleństwo z kolejkami pustymi, kolejkami podwójnymi, więc trzeba mieć to z tyłu głowy, ale też myślę, że ważnym tematem tak na początek jest fakt, że tak jak powiedziałem na początku, w trakcie tygodnia są mecze europejskich pucharów. My ten odcinek nagrywamy tuż po zakończeniu spotkania City z Bayernem. Też w europejskich pucharach gra Manchester United z Sevillą, więc jeśli chodzi o ruchy transferowe, no to naszym zdaniem powinniście się wstrzymać, bo trzeba pamiętać o tym, że mogą się zdarzyć urazy. Też po meczach będziemy mieli odświeżone informacje dotyczące wcześniejszych kontuzji. Jeśli też chodzi o formę zawodników, o ten fitness, czy ktoś po rozegranym meczu potrzebuje więcej pauzy i jakiegoś resta, więc tutaj te informacje są kluczowe, no a jednak na końcowym etapie sezonu spalenie transferu na zawodnika, który nie zagra, no to będzie naprawdę zła decyzja, więc pamiętajcie o tym, żeby się nie spieszyć. I w piątek przed kolejką Emilian napisze na pewno przewidywane składy i tam już będziecie mieli w 100% pewne informacje z konferencji i pewność tego, że wybrani zawodnicy zagrają. No i właśnie, a propos urazów, to myślę, że możemy przejść do takiego jednego z najważniejszych tematów, czyli do Manchester United. Mamy tutaj, a propos tych urazów, dwóch zawodników, co do których mamy duże wątpliwości. No a to zresztą nie jedyna wątpliwość, jeśli chodzi o United. No i właśnie, Emilian, czy ty zawodników United masz, a jeśli masz, co planujesz z nimi zrobić?
No mam po troje i każdy z nich ma swoje problemy w ostatnim czasie. Ogólnie niestety jak nagrywamy, to specjalnie próbowaliśmy to nagrać jak najpóźniej, żeby były jakieś informacje o Rashfordzie i Luke'u Shaw, ale niestety na razie wiemy w zasadzie to samo co po kolejce 30, czyli Rashford zszedł z urazem i raczej to nie jest nic poważnego. Dzisiaj wieczorem, w sensie, znaczy wczoraj wieczorem w sumie, jak to oglądacie, Mirror dał informację, że to jest prawdopodobnie dosyć... Uraz Rashforda nie jest taki poważny i po prostu z Sewillą nie zagra głównie przez to, że po prostu nie ryzykować, więc ta jego nieobecność może być krótka. Oczywiście no czekamy na te piątkowe informacje, jeżeli wypadnie na dłużej, to na pewno trzeba myśleć długoterminowo, co z nim zrobić, jeżeli na przykład chcecie go na kolejkę 34, to typowo trzeba wtedy się zastanowić, czy go trzymamy te 3-4 kolejki, czy go sprzedajemy, odkupujemy. Odnośnie Shawa też niestety nie ma na razie żadnych większych informacji, ale też Ten Hag mówił przed meczem z Evertonem, że nie jest to raczej nic poważnego, że niedługo wróci, więc na razie bym trzymał. W sumie mamy na tyle dobrą sytuację, że po tej 29 kolejce mamy w większości przypadków dosyć szerokie ławki, pograliśmy bench boostem, więc na luzie można zagrać ewentualnie, na przykład piłkarzowi Brighton na Chelsea. Mecz z Tottenhamem pokazał, że oni mogą nawet z silniejszym rywalem dać punkty, więc w sumie raczej bym się nie obawiał ich, w sensie piłkarze Manchester United, że ich posadzić, ponieważ no po prostu możemy mieć jakieś alternatywy, no ale na pewno śledzimy i czekamy, no bo jak wypadają na dłużej, to nie ma sensu ich trzymać.
Zgadza się, dokładnie tak. Jeśli chodzi o Luke'a Shawa, to wiemy, że to jest uraz hamstringa, ścięgna udowego. No i taki uraz zwykle to jest około tygodnia do dwóch przerwy. Tak jak powiedziałeś, jeśli chodzi o mecz z Sevillą, no to zarówno Shaw, jak i Rashford no nie zagrają, raczej wątpimy w to, że Ten Hag zaryzykuje. Jeśli chodzi o Rashforda, to jest uraz pachwiny. Po meczu doniesienia od Ten Haga były raczej złe. Mówił, że ten uraz jest dość poważny i tam narzekał na terminarz, chociaż tutaj tego narzekania możemy trochę potraktować z przymrużeniem oka, patrząc na to, jak bardzo mało rotował składem. No i troszkę wydaje mi się, że tego Rashforda zajeździł, czy nawet Shawa, no bo jednak to są takie kontuzje mięśniowe, raczej te urazy wynikają ze zmęczenia, więc czekamy na piątkowe doniesienia, no bo tutaj te urazy mogą wiązać się z dłuższą albo krótszą przerwą, no ale <laughs> no to wszystko zależy od tego, jak bardzo Holendrowi będzie zależało na tym, żeby oni wrócili do składu, czy jednak podejmie taką decyzję, żeby ich jeszcze oszczędzać. Jeśli chodzi jeszcze o United, no to mamy kolejnego zawodnika, który wprawdzie nie ma urazu, ale co do niego decyzja też nie jest oczywista. Mamy Bruno Fernandesza, który nie ma jasno określonej pozycji. Wcześniej grał zdecydowanie wyżej jako taka dziesiątka, no i stanowił zdecydowanie większe zagrożenie pod bramką przeciwnika, no i oferował jednak większy potencjał na punkty w Fantasy Premier League. Teraz był okres pod nieobecność Casemiro, kiedy grał de facto jako taka szóstka, no a grając dalej od bramki oczywiście potencjału na te punkty było zdecydowanie mniej, ale wrócił Christian Eriksen Co spowodowało, że znowu ta pozycja Fernandesza się zmieniła. Co prawda nie gra on jako ten środkowy rozgrywający, jako taka klasyczna dziesiątka, tylko na trochę innej pozycji. Właśnie Emilian. Jak wygląda sytuacja Portugalczyka? Czy ty byś go kupował? Czy ty byś się go pozbywał? No tego raczej nie. Co uważasz? Bo ty miałeś przecież Bruno. Jaka będzie twoja decyzja?
Mam cały czas nawet i nie zamierzam go sprzedawać.
No właśnie.
Ogólnie jak go kupowałem, to miałem z tyłu głowy, że... Znaczy może nawet nie z tyłu głowy, po prostu wiedziałem, że on na tej szóstce może wyjść i po prostu to zaakceptowałem. Ogólnie ten mecz z Evertonem to trochę ból, że system bonusów nie działa na zasadzie, że po prostu najlepszy piłkarz meczu dostaje punkty bonusowe, bo Bruno w sumie był chyba najlepszym piłkarzem tamtego meczu. No ale ogólnie odkąd wszedł w drugiej połowie Eriksen poszedł bodajże Bruno na skrzydło i wyglądał tam o wiele groźniej, grał wyżej. Ja nawet jedną sytuację dobrą, ale kapitalnie zachował się Pickford i obronił jego strzał głową. No ale tak jak tutaj wspomniałeś, wraca Eriksen, wraca też Casemiro, więc tutaj zakładam, że Bruno będzie szedł wyżej, ponieważ Eriksen chyba jest stworzony w tej formacji, w tej taktyce Ten Haga, żeby grać właśnie na takiej pozycji defensywnego, rozgrywającego. Na pewno trzymamy, na razie nie ma co wywalać ich, zwłaszcza nie warto go wywalać przed meczem z Nottingham Forest. Nawet jeżeli w sumie dalej będzie grał na szóstce, to macie na razie czas, żeby go sprzedać na przykład przed 34. kolejką i wtedy go ewentualnie wymienić na przykład na Salaha, na De Bruyne czy inną opcję jakąś premium. No ale na razie bym go trzymał, zwłaszcza że przez te urazy w ofensywie wydaje mi się, że to też trochę byłoby stratne dla Manchester United, żeby tak dobrego piłkarza trzymać w tyłach, kiedy inne opcje ofensywne mają urazy, a raczej no nie wiem, czy chociaż nie, Garnacho ma kontuzję, ale ogólnie wydaje mi się, że wtedy Bruno raczej by poszedł do przodu, żeby jakoś wypełniać te luki po nieobecność Rashforda ewentualną.
No zdecydowanie.
A odnośnie Manchester United to w sobie tylko ta trójka jest warta na razie rozważań. Oczywiście David De Gea może być ciekawą opcją, ale raczej nie, raczej transfer bramkarza w 30. kolejce jest raczej niepotrzebny, zwłaszcza że chyba wszyscy na razie ważni bramkarze grają.
Dokładnie, zgadza się. No i co? Chyba o United powiedzieliśmy to, co najważniejsze. I przechodzimy do drugiego głównego tematu dzisiejszego odcinka, który wiąże się z pustą 32. kolejką. Jeśli chodzi o tą 32. kolejkę, no to musimy wziąć pod uwagę bardzo ważny czynnik, to czy będziemy grać free hita, czy nie. Jeśli macie skład, w którym macie dużo zawodników Brighton, City, Chelsea, bo te drużyny nie zagrają w tej kolejce i będziecie mieli problem ze złożeniem jedenastki, macie, nie wiem, 7, 8 zawodników do gry, no to tutaj decyzja o free hicie może się opłacić i w takim wypadku Ten transfer, którego teraz będziemy dokonywać, jest tak de facto na najbliższą kolejkę. Ten zawodnik w 32 kolejce nie gra, więc możemy troszkę z tym transferem zaryzykować i to może być taki zawodnik typowo na najbliższą kolejkę. Jeśli jednak tak jak na przykład ja, macie ten skład w taki sposób ułożony, że tych zawodników City, Chelsea czy Brighton macie mniej i będziecie w stanie złożyć dziesiątkę, jedenastkę grających zawodników, to tego free hita nie trzeba wykorzystywać i można go użyć w kolejce podwójnej 34, kiedy ta kolejka będzie naprawdę duża, no i tam można złożyć naprawdę porządną jedenastkę zawodników, którzy zagrają dwa razy. No i w takim wypadku to jest chyba bardziej optymalne rozwiązanie. No ale właśnie, ten free hit w kolejce pustej ma bardzo dużo sensu i właśnie tutaj dzisiaj nie będziemy jeszcze tego free hita oczywiście układać, ale zastanowimy się nad tymi transferami właśnie w dwóch wariantach. W zależności od tego, czy tego free hita w 32 kolejce będziecie chcieli zagrać, czy nie będziecie chcieli. No i zaczniemy oczywiście od opcji, jeśli będziecie chcieli tego free hita użyć w 32 kolejce, więc ten transfer jest typowo na najbliższą kolejkę. No i Emilian, na kogo ty byś się w pierwszej kolejności w takim wypadku zdecydował?
No na piłkarze City obecnie są w najlepszej formie. Ogólnie jak planowaliśmy taką naszą agendę na ten odcinek, to niestety, znaczy to stety w sumie stwierdziliśmy, że odnośnie Manchester City to wystarczy wspomnieć o Haalandzie, Grealishu i De Bruyne, bo po prostu wyglądają świetnie, są w formie, kalendarz się zgadza, więc tutaj nie będzie większych problemów, ale właśnie, że jesteśmy po tym meczu z Bayernem, to wiemy na przykład, że Haaland i Grealish zagrali kolejne 90 minut, więc biorąc ich na następną kolejkę musicie mieć z tyłu głowy to, że prawdopodobnie będą mieli limitowane minuty, czy to będzie, nie wiem, 60 minut, czy to będzie 80, czy to może będzie nawet i ławka. No trzeba mieć to z tyłu głowy, że no mogą na pewno jakieś minuty odpoczynku złapać. Do tego oczywiście w kontekście Grealisha powinniśmy wspomnieć o tym, że to jest dobra opcja za Rashforda, jeżeli wypadnie na dłużej, jeżeli będzie taka informacja, ale no fakt, że zagrał 90 minut dzisiaj z Bayernem, wczoraj z Bayernem, to niestety może pojawić się, może to być znak zapytania dla niektórych. I większy problem ma też De Bruyne, bo on też wygląda w formie, w ostatnich tygodniach jest w formie, ale no niestety w tym meczu ostatnim z Bawarczykami doznał urazu w drugiej połowie, zszedł z boiska, ale chyba na razie zapowiada się, że to jest dość mało poważny uraz, ale tutaj też niestety musimy poczekać na więcej informacji. Chociaż trzeba przyznać, że De Bruyne jest raczej bardzo, bardzo dużą różnicą, więc tutaj jeżeli go macie, to tam no, musicie po prostu czekać na informacje, ale jeżeli chcieliście kupić zawodnika City, to pewnie też raczej był taką opcją drugą czy trzecią nawet niż pierwszą, więc tutaj na pewno De Bruyne na razie pozostaje ciekawostką niestety, ale ciekawostką i to taką bardziej ciekawą może być Riyad Mahrez, bo przez to, że City zagrało bodajże 3 mecze w takim samym składzie, tutaj na pewno Mahrez może dostać jakieś dodatkowe minuty, zwłaszcza w kontekście tego meczu z Bayernem, że i to Bernardo Silva zagra 90, i to Grealish, i to Haaland, i to Alvarez, jeżeli zagra, to prawdopodobnie za De Bruyne w razie kontuzji, więc ten Mahrez może zagrać i jeżeli szukać jakąś opcję na jedną kolejkę, bo na przykład potem chcecie go od razu sprzedać, na przykład ja tak miałem plan, żeby w sumie na przykład ściągnąć sobie teraz na jedną kolejkę kogoś i go potem sprzedać na Salaha w 34 kolejce, no to taki Mahrez może wydać się ciekawą różnicą, jeżeli będzie więcej info przed kolejką, że po prostu Pep zrotuje i ten Mahrez może wtedy zagrać w wyjściowym składzie.
No Mahrez już miał taki okres, kiedy nie miał dużego posiadania, a karał niesamowicie, to było tuż po mundialu. Z Salahem, no ambitny plan, patrząc na to, że on raczej te karne w Liverpoolu straci. Ale tak jak Emilian powiedział, City nie zagra w 32 kolejce, w 31 zagra, no i ma Leicester, które jest w formie, no powiedzmy sobie szczerze, niezbyt ciekawej. Teraz przychodzi Dean Smith i w sumie ta decyzja o ogłoszeniu nowego trenera została udostępniona przez kanały na social mediach Leicester o takiej porze, że można podejrzewać, że trochę wstydzili się tego wyboru, no i nic dziwnego, bo patrząc na jego rekord w Norwich przed spadkiem, no to może się jeszcze okazać, że ta decyzja o zwolnieniu Brendana Rodgersa nie była aż tak dobra, jak się wydawało. Powiedzieliśmy właśnie o tym, kogo brać, jeśli tego free hita gracie, no bo City nie zagra w 32 kolejce, teraz ma super mecz, więc to idealna okazja. A co zrobić, jeśli tego free hita nie używamy? No to oczywiście w tym wypadku skupiamy się na zawodnikach, którzy w tej 32 kolejce zagrają, no bo liczymy na to, żeby ten skład złożyć bez chipów. No i co? Kto zagra w tej pustej kolejce i ma fajne fiksy? Oczywiście Arsenal. I właśnie, jakie są najlepsze opcje do kupna na ten moment, Emilian?
No raczej skrzydłowi, Odegaard trochę w ostatnim czasie łapie mniej punktów, więc Martinelli, Saka wydają się najlepszymi opcjami. Raczej patrzymy w kierunku Martinelliego, bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś miał już wcześniej plan, żeby nie grać free hita w 32 kolejce, do tego Sakę zostawił, więc tutaj Martinelli może być piłkarzem do kupna, więc na pewno warto go rozważyć, zwłaszcza że wrócił Jesus, więc znowu ten skrzydłowy lepiej punktuje z Jesusem na boisku. No oprócz tego można zainwestować w obronę, chociaż ta obrona Arsenalu w ostatnim czasie wygląda średnio, ale Ben White też, nawet jeżeli nie punktuje za czyste konto, to w ostatnim czasie gra bardzo ofensywnie, przez to, że ma kontuzję Tomiyasu, to nie ma w zasadzie żadnego poważnego zmiennika, chyba że jakiś Kuba Kiwior i wtedy Rob Holding na prawą obronę, ale nie wiem, czy to jest jakiś specjalnie dobry scenariusz dla Artety, żeby to rozgrywać, jeżeli White byłby trochę zmęczony. No ale na pewno te ostatnie kolejki pokazują, że ma potencjał punkty z przodu dodatkowe, więc jeżeli szukacie obrońcy i chcecie akurat obrońcę Arsenalu, no to White chyba jest najlepszą opcją, nawet lepsza od Gabriela czy Zinchenki. Jeszcze dodatkowo ta cena go premiuje względem kolegów i w sumie
Chociaż trzeba pamiętać, że White wzrósł. No wciąż jest tańszy, ale kosztuje już 4,9, więc to nie jest taka różnica jak wcześniej. On zaczynał z pułapu 4,5. Jak my go mieliśmy w składzie, no to względem Saliby czy Gabriela ta różnica była znaczna. Teraz jest ona już mniejsza, więc no już aż tak tani White nie jest. I tak jak powiedziałeś, Arsenal to jest dla mnie coś, co przechodzi trochę bez echa. Mimo tego, w jak fantastycznej formie jest i jak zmierza po mistrzostwo, no teraz ten dystans między Arsenalem i City już się zmniejszył, ale mimo wszystko kanonierzy są liderem. Arsenal ma dość mało czystych kont. Jednak mimo tego, że kanonierzy niemal co kolejkę wygrywają, to zazwyczaj przynajmniej tą jedną bramkę tracą, więc jeśli chodzi o tych defensorów, to nie są aż tak dobre opcje, jak mogłoby się wydawać. No a skoro mówimy o Arsenalu, no to w pustej kolejce zagra też Liverpool. Wspominaliśmy o Salahu. No Salah z Arsenalem paradoksalnie zagrał naprawdę dobry mecz, no ale co z tego, skoro nie trafił tej jedenastki. No i właśnie Jurgen Klopp powiedział już o tym, że będą wewnętrzne rozmowy i trzeba się mocno zastanowić nad tym wykonawcą jedenastek, więc bardzo możliwe, że Fabinho przejmie obowiązki strzelca rzutów karnych, no a w takim wypadku Salah traci bardzo duży atut i przy jego cenie, no tutaj trzeba się zastanowić, czy warto go brać przy tej formie Liverpoolu. Ale jeśli chodzi o Liverpool, no to moim zdaniem lepszą opcją, <laughs> mimo dyspozycji w defensywie The Reds, jest Trent Alexander-Arnold. Przeciwko Arsenalowi zagrał on na nowej pozycji, no zagrał zdecydowanie wyżej. Mówi się nawet o tym, że zagrał w końcu w pomocy, że Klopp posłuchał głosów z całego piłkarskiego świata, mówiących o tym, że Anglik powinien być spróbowany wyżej. No i zakończyło się to asystą, piękną zresztą. Tam Trent założył siatkę Zinczence i dośrodkował na głowę Firmino, który wyrównał stan meczu. No i przy tym kalendarzu Liverpoolu z Trentem można zaryzykować, bo tak naprawdę jest on teraz różnicą, a potencjał w ofensywie oferuje naprawdę przeogromny. A no i co? No i Arsenal i Liverpool to są takie najbardziej popularne opcje i czy Emilian masz kogoś poza tym mainstreamem, kogo chciałbyś polecić?
No, ostatniej kolejce największe wrażenie zostawił Michael Olise, miał 3 asysty w meczu z Leeds. O, tak myślałem trochę przed tą ostatnią kolejką, czy Crystal Palace nie może być fajną różnicą. Jak brałem tego Poro, to myślałem, żeby może jednak zaryzykować z jakimś obrońcą Crystal Palace. Ostatecznie wyszedł jednak samo, ale trochę przespałem opcję w ataku. Nie uwierzyłem w maszynę Roya Hodgsona, ale ten ostatni mecz może sugerować, że te punkty z przodu mogą wpadać i Olise przy tym swoim obecnym kalendarzu może być naprawdę fajną różnicą i to za grosze, bo kosztuje tylko 5,4, więc tutaj jeżeli macie limitowane fundusze, a chcecie mieć kogoś do pomocy, to na pewno warto go rozważyć. Zwłaszcza w kontekście tego, że na przykład jeżeli trzymacie jeszcze Maddisona i po prostu szukacie jakiś, aż sobie nie, nieważne, bo w sobie zapomniałem o tym, że jak macie Maddisona, to on też gra w tej blankowej kolejce, więc nie warto go wywalać, ale ogólnie jeżeli szukacie jakiejś budżetowej opcji, może jeżeli nawet ten Rashford wypadnie i będziecie potrzebować po prostu kogoś tańszego, żeby potem w przyszłości jakieś inne poważniejsze ruchy wykonać, to Olise może być bardzo fajną opcją, zwłaszcza że w tej blankowej kolejce gra z Evertonem u siebie, więc tutaj może być potencjał na fajne punkty. I potem najzwyczajniej w świecie możecie go po prostu wywalić, jeżeli będzie jakaś alternatywa z podwójną kolejką, raczej to nie jest problem. No i na pewno plusem jest to, że jego posiadanie jest bardzo niskie, więc typowo jeżeli godzicie, to możecie ryzykować z tym Olise, to na pewno jeżeli da wam punkty, to da wam naprawdę sporo w overallu.
No tak, Crystal Palace ma naprawdę bardzo dobry kalendarz do końca sezonu. Kiedy z Emilianem jakieś 2-3 tygodnie temu rozmawialiśmy, to ja stawiałem na Wilfreda Zahę jako takiego mojego faworyta na różnicę, no ale tutaj Olise zdecydowanie lepsza forma, tańszy, no i wyrósł naprawdę na bardzo fajny pik. Ja bardzo mocno będę się zastanawiał nad nim, więc naprawdę rozważcie, jeśli gonicie, no to naprawdę bardzo, bardzo ciekawa różnica. No i co, myślę, że omówiliśmy wszystkie najważniejsze tematy na dzisiaj. Przypominamy Wam o tym, żebyście zostawiali łapki w górę, komentowali, tak jak powiedzieliśmy, jeśli mieliście na kapitanie Haalanda, Rashforda, Kane'a albo Watkinsa, koniecznie napiszcie nam w komentarzach, jaki mieliście wynik. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zadawajcie je, postaramy się odpowiedzieć na wszystkie. I co? Słyszymy się za tydzień. Do zobaczenia, życzymy Wam zielonych strzałek. Cześć!